Do zuchwałej kradzieży doszło w oddziale pocztowym przy ulicy Karkonoskiej w Lubinie.
Z tego, co wstępnie ustalili policjanci, którzy udali się na miejsce tego zdarzenia, pani usiłowała zapłacić rachunki. W momencie, kiedy wyjęła banknot stuzłotowy, mężczyzna, który tam się znajdował, wyrwał jej te pieniądze z ręki, uciekł.
Złodzieja usiłował zatrzymać inny klient poczty, jednak ten był szybszy i uciekł. Policja szuka rabusia i wyjaśnia okoliczności zdarzenia.
Takie sytuacje, jeżeli chodzi o powiat lubiński, nie zdarzały się często, jednakże jak pokazuje dzisiejsza sytuacja, musimy być czujni wszędzie, tak? Nie możemy się czuć tak, powiedzmy, no nie, nie może lekkomyślnie, ale zwracać uwagę, co się dzieje dookoła nas w każdym miejscu, bo taka sytuacja nie tylko, tak jak tutaj w tym przypadku na poczcie, ale może się zdarzyć w innym sklepie. Także zwracajmy uwagę, kto wokół nas stoi, co w danym momencie robi i starajmy się pieniądze przekazywać w takim, w taki sposób, żeby no, uniemożliwić to wyrwanie tych pieniążków z ręki.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek dwadzieścia osiem, telefon siedemdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Szczegóły na m p o kropka lubin kropka p l.
Lato w mieście nie musi być nudne. Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zaprasza do udziału w wakacyjnej akcji Lato dwa tysiące czternaście. Piłka nożna i ręczna, siatkówka, koszykówka, bowling, zawody pływackie to tylko niektóre atrakcje. Udział w imprezach jest bezpłatny. Szczegóły na w w w kropka r c s kropka lubin kropka p l.